Dzięki kaucji, więc wróciłbym z powrotem do aresztu.
Siemaneczko, witam was na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was z vlogiem. Będzie to taki luźny vlog. Mamy dzisiaj, słuchajcie, ósmego kwietnia, jest to środa, jest to dzień przed takimi jakby świętami, przed Wielkim Czwartkiem. I po prostu pokażę wam mój dzisiejszy dzień, jak wygląda, jak odbywają się lekcje online, co takiego robię, bo ogólnie mamy przepiękną pogodę za oknem, naprawdę jest prześliczna i próbuję ją wykorzystać jak najlepiej. Więc no co dzisiaj wam właśnie pokażę, jak dzisiaj spędzę dzień ogólnie, więc myślę, że was to zaciekawi. No i co, przechodzimy już do odcinka. Mamy dzisiaj, słuchajcie, jak już mówiłam, ósmego kwietnia i jest godzina taka przed jedenastą, jedenasta, coś takiego. Ja się ogólnie pomalowałam, bo moja cera jest w tragicznym stanie, naprawdę jest w tragicznym.
I po prostu ja już nie wiem, jak ja mam ją wyleczyć. Więc ogólnie się pomalowałam. No i zaraz ogólnie mam geografię, więc idę na geografię. No i co, zabieram was już ze sobą.
Ściana tego kościoła, a więc przez tyle metrów, przez tyle wieków morze zabrało nam, zostały naniesione przez właśnie prądy morskie.
Okej, słuchajcie, właśnie jestem po lekcji geografii, więc y, mogę wam trochę poopowiadać, bo ogólnie minął miesiąc, kiedy już nie chodzimy do szkoły, kiedy nie wychodzimy. I co się działo przez ten miesiąc, co w ogóle u mnie słychać, bo w ogóle nie mówiłam wam o tym, bo nie nagrywałam takich vlogów. Więc dzisiaj jest taki luźny vlog, więc trochę wam poopowiadam. Um, ogólnie jednym słowem, czy tęsknię za szkołą, czy nie, więc jak to u mnie bywa. Szczerze mówiąc, już po tym, jakby po tym całym miesiącu bym mogła chodzić do szkoły. Pierwszy raz powiem wam, że mówię, że tęsknię za szkołą, naprawdę mm, jest na serio. Tyle nauczyciele nam zadają, że naprawdę nie daję rady tego wszystkiego nadrabiać i nadganiać, więc czasami po większość zapominam, proszę, na przykład o lekcjach online zapominam, zapominam o nadesłaniu prac domowych, więc naprawdę jest dosyć słabo. Ale no, podoba mi się nawet to nauczanie, mam więcej w ogóle czasu wolnego, nie mam już takiego stresu, że się czegoś nie nauczyłam i po prostu potem jadę do szkoły i mówię, kurde, będzie jedynka, jak nic. Ale szczerze mówiąc, tęsknię za w ogóle klasą, co też jest tak dziwne, ponieważ naprawdę jeszcze jakbym chodziła do podstawówki, to na serio bym nie tęskniła za klasą, ale teraz szczerze mówiąc tęsknię. Tak za, wiecie, śmianiem się, dokuczaniem sobie, więc naprawdę dosyć mi tego brakuje, w ogóle śmiesznych rzeczy ze szkoły. Więc w ogóle po szkole do Maka, na zakupy z przyjaciółmi, więc naprawdę to jest dosyć takie smutne, bo naprawdę tęsknię za jazdą na desce, na przykład nie mogę wyjść na deskę, co jest naprawdę bardzo smutne i daję radę, ale po prostu bardzo mnie korci, żeby się spotkać ze znajomymi, naprawdę. Ale też jakoś nie narzekam, bo są to też tego plusy i minusy. Ja na przykład jestem bardzo, cieszę się, że jestem w domu, ponieważ w ogóle się nie nudzę, nie jestem osobą, która się nudzi, bo zawsze mam coś do roboty. Jak nie sprzątam, jak nie gotuję, jak nie oglądam Netflixa, jak nie YouTube'a, w ogóle YouTube'a muszę nadganiać, to sobie skaczę na trampolinie, wam tańczę, kurde, jeżdżę na desce po podwórku, rolkach, czy tam gadam przez kamerkę, więc gram, jeju, dużo mam rzeczy do robienia, ćwiczę na przykład, <laughs> nagrywam dla was vloga, montuję, więc to nie jest tak, że mi się naprawdę nudzi, bo naprawdę ja się cieszę, bo akurat jeszcze nie zasmakowałam w te wolne nudy, tak mi się wydaje. Chociaż wiecie, były takie dni leniwe, naprawdę, na przykład dzisiaj się super wyspałam, więc jestem zmotywowana do wszystkiego, ale były takie dni, w których po prostu mi się nic nie chciało. Nie, że mi się nudziło, ale po prostu nawet nie miałam ochoty na granie, nie miałam ochoty na oglądanie Netflixa, po prostu wolałam siedzieć i grać, nie wiem, na telefonie, przeglądać Instagrama, po prostu miałam takie dni.
No, ale po prostu u mnie tak to wygląda, więc ja jeszcze teraz zmykam i odezwę się do Was w ogóle później. A i jeśli, słuchajcie, chodzi o te spodnie, bo w ogóle dużo osób się o nie pyta i są to dresy, słuchajcie, z Bershki i one kosztowały siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt złotych, coś takiego. Ogólnie są super wygodne i jakby było otwarte sklepy, to bym naprawdę kupiła kolejną sztukę, kilkanaście takich dresów, bo są po prostu tak wygodne, po prostu prze... najlepsze spodnie w ogóle ever, cały czas w nich chodzę sobie po domu, latam, więc naprawdę są genialne. Jeśli ktoś jest ciekawy, to ogólnie bardzo uwielbiam ją oglądać. Jest to w ogóle Erna i ona nie wiem, czy jest z Korei, czy z Chin, ale bardziej mi się wydaje, że Korea. Więc po prostu uwielbiam ją oglądać, ona ma super w ogóle te vlogi, takie jakby klimatyczne, właśnie dają taki nastrój właśnie Chin i Korei. I ogólnie mówi w języku angielskim, więc często możecie ją zrozumieć i są też napisy, co jest też super fajne. I naprawdę mega mi się super ją ogląda i właśnie nadganiam jej teraz filmiki. Ale również, słuchajcie, tak to wygląda i no po prostu zarąbiście. Do tego, słuchajcie, dotąd są to wszystkie filmiki Naruciaka oraz Rymbola. Po prostu oni za dużo tych filmików wrzucają i ja nie zdołałam je po prostu obejrzeć, a resztę to są już jakieś vlogi. Też vlogów mam tyle, po prostu zaległości zaległościami.
Day and you never say how you relate, autumn. And I think it's awesome. We never really ever see you hit the bottom.
Okej, słuchajcie, właśnie obejrzałam YouTube'a, znaczy nie tak obejrzałam całkiem, ale staram się jakoś go obejrzeć i całkiem dobrze mi to idzie, jakoś mam jakby... Chce mi się go oglądać, <laughs> więc oglądam i leci mi szybko, więc coraz mniej tych filmików jest do nadrobienia. A no i słuchajcie, chciałam w ogóle was zaprosić na mojego TikToka. W ogóle codziennie wstawiam TikToki i muszę właśnie jakieś dzisiaj nagrać, bo szczerze mówiąc mam, ale już mi się tak jakby niektóre nie podobają i chciałabym jeszcze raz od nowa nagrać. Więc jak widzicie, właśnie tutaj jest już dosyć sporo tych TikToków i dodaję je codziennie, więc naprawdę wbijajcie, moja nazwa to Tissia na YouTube. Więc naprawdę was serdecznie zapraszam, jak widzicie, no dosyć tych obserwujących przybyło, naprawdę. Więc bardzo się z tego powodu cieszę i właśnie zaraz może nagram jakiegoś TikToka, żeby wiecie, mieć na zapas, bo naprawdę codziennie wieczorem właśnie wstawiam je. Aktualnie, słuchajcie, tutaj jest sobie Instastory, więc możecie wbijać na Instagrama. Dobra, coś jeszcze tutaj dodajemy, dodamy sobie jakiegoś gifa. Wiecie co? Uznałam, że jestem głodna i już jest pora obiadowa, więc pójdę zrobić obiad i no, i zrobię dzisiaj mój ulubiony obiad, czyli makaron. W ogóle taki szybki update, nagła zmiana sytuacji, po prostu pełna emocji. Zrobię dzisiaj makaron, słuchajcie, z moim ulubionym sosem śmietanowo-ziołowym, jeśli się nie mylę, w ogóle wam potem może pokażę. Po prostu dzisiejszy obiad będzie, o, będzie cudny, naprawdę ja to uwielbiam, kocham makarony, naprawdę kocham makarony, uwielbiam. Więc no, lecę zrobić obiad i może potem się do was odezwę, zabieram was razem ze sobą do kuchni.
Drip. I just got me like everything on my wish list. She love Givenchy, she got Versace. I don't copy nobody, put the ice on her body. Got her a whip, can't drive a whip. Got her a bag, but she want the stick. Bet on my bully, you know what it is. Yeah, and I'm covered in water, it's getting me sick. They gon' have to watch me put the city on my back. I've been on my way up getting money, that's a fact. She said I'm indebted, I ain't signing no contract. Fuck a hoe, I ain't on that. New money getting unwrapped. All my day ones on that. All my niggas smoke pack. I fly up to the moon or something. I gotta keep it to the sun. These niggas really we in the mall. We in the mall. How many stores? I touched them all. Whoa, caught me at a bad time.
Właśnie sobie zrobiłam, słuchajcie, truskawki mam tutaj oraz kiwi, czyli moje ulubione owocki, więc właśnie będę je teraz zajadać. No i co, życzcie mi smacznego!
Bad. Shout out the flame. R I P not dead. Phone tap at the mall, those are feds. I ain't talking on no phone. We in the mall, we in the mall. I just got me some drip. I just got me like everything on my wish list. She love Givenchy, she got Versace. I don't copy nobody, put the ice on her body. I'm a bully, you know what it is. Yeah, and I'm covered in water, it's getting me sick. Part on me, I'm in the Renty. I feel it the cheap with the head that she give me. We flying a spaceship, nigga, we smoke on the great shit. Fuck a plug, I ain't patient. I'm only thinking about money, them niggas be what?
Hej, jołeczka wszystkim, właśnie jesteśmy na trampolinie i w ogóle naszyjnik mi wchodzi w szyję. Mm.
You staying or leaving, you deliberating. Hold up, pull up to the plug like hola. Ice too cold like polar. Nigga, you too old Motorola. I don't pull up on scene like woo woo. Got big bands, so niggas got two troops. I don't really give a fuck about you two. I'm only thinking about the gas, so excuse you. We steady flipping the blow, we steady flipping the blow. You cannot get in the show, but you already know how that go. I'm tryna hit me a scope, I'm tryna hit me a scope. I hit her up and she right on my door. When I hit her up, she gon' give me the brain. Call her a thirty, you call her your main. I'm singing like Michael, you hit like Jermaine. If I get found guilty, I fight a brain. Yeah, I do this for my fam, what the fuck you talking about? Every man don't have a plan, but my God gon' find a route. Call the shorty on the slam, got me feeling like I'm Trout. Y'all be talking for the clout. Proud on me.
Zobaczcie, jaki piękny mamy zachód słoneczka. Prześliczne naprawdę.
Okej, słuchajcie, znajdujemy się przy mojej toaletce, ponieważ już mamy godzinę dwudziestą pięćdziesiąt trzy, więc jest już dosyć późno. Znaczy, nie jest jakoś późno, ale ja już odczuwam zmęczenie i po prostu chcę zmyć już mój makijaż z em, twarzy, no, twarzy. Więc ogólnie bierzemy się za moją w ogóle wieczorną pielęgnację, więc zaczynam od Eveline i tak sobie troszeczkę do Was pogadam, chociaż nie dużo, bo będzie ten vlog za długi. Ogólnie bardzo bolą mnie łopatki, bo codziennie skaczę na trampolinie i codziennie robię salta, salto w przód, salto w tył, różne przejścia i po prostu ja jak robię właśnie te wszystkie rzeczy, to czuję, że zaczynają mnie właśnie boleć bardzo łopatki. I jest źle. Jednym słowem jest źle, naprawdę jest bardzo fatalnie. No, ale powiem wam, że każdy wieczór spędzam właśnie na dworzu, każdy, naprawdę każdy. Odkąd właśnie jest tak ciepło i rozłożyliśmy trampolinę. Bo akurat aż tak, wiecie, się nie nudzę i ja jakby mogę spędzać ten czas właśnie na dworzu, na świeżym powietrzu. Więc bo wiecie, jakbym tak to, to nie miałabym co robić, bo ja ogólnie jestem bardzo aktywna i szczerze mówiąc jakby tak samo wyjście na dwór mnie jakby nie zachęca. Dlatego ja właśnie tak samo, jak ja na przykład nienawidzę spacerów, powiem wam, naprawdę nienawidzę spacerów, to tak jakbym jak miała iść na deskę, to już bym poszła, ale tak na spacer nie. I na przykład teraz mi zostały same spacery i spacerowanie po polach, bo nie mogę wychodzić na ulicę. Więc no, ale, ale jest dobrze, jest dobrze. Możecie pisać, co wy akurat robicie, bo teraz naprawdę śliczna pogoda. Więc no, ja na przykład siedziałam naprawdę do ciemna, do ciemna, do, po ciemku na trampolinie i skakałam sobie. Więc no, po prostu kocham trampolinę i huśtawkę. Akurat właśnie na huśtawce dzisiaj nie byłam, ale może później wam kiedyś pokażę, bo jutro już nie nagrywam, to będzie taki jednodniowy vlog. Możecie pisać, czy właśnie takie vlogi wam się podobają, bo szczerze mówiąc nie wiem. Bo są takie luźne, nigdzie nie wychodzę, nie wychodzę do miasta, do galerii, nie spotykam się ze znajomymi, no bo wszystko jest zamknięte, aż się po prostu dziwię. No ale w ogóle moja cera jest tak w fatalnym stanie, wy tego nie widzicie. W ogóle tak nienawidzę zmywać tuszu do rzęs, po prostu nienawidzę zmywać tuszu do rzęs. Ale no, potem idę oglądać Netflixa, ogólnie idę w kimę, jedno słowo, znaczy idę pod kołderkę, biorę sobie jakieś chipsy i co? No i odezwę się do was później, jak już cały makijaż zmyję i ogólnie się już ogarnę, wezmę, wejdę w piżamkę i będzie chill. Hej wszystkim, w ogóle witam się do was w okularach, w mojej brzydkiej cerze, naprawdę. A, um, no, więc tak, i ogólnie w piżamie jestem już e, i sobie siedzę pod kołderką z, słuchajcie, moimi ulubionymi chrupkami. To nie jest sponsor, nie. E, ale po prostu uwielbiam te gryzki, naprawdę czekoladowe, truskawkowe, karmelowe, wszystkie, ale tylko te gryzki. No i mam ogólnie tutaj wodę obok i jeszcze takie ciasteczka. I co robię? Co będę robić? Jak spędzę wieczór?
Uwaga, z Netflixem. Więc mam, słuchajcie, Netflix i, i w ogóle te wszystkie filmy, jakie wam się tutaj wyświetlają, to ja jeszcze nie obejrzałam. Ogólnie jestem za bardzo zacofana w Netflixie i wiele rzeczy nie obejrzałam. W ogóle, o, ja wam powiem, ten, w ogóle ja bardzo kocham to, oj, oj, nie. Tą dramę ja po prostu uwielbiam i jest drugi sezon już. Ja się w ogóle nie spodziewałam, że będzie on tak szybko. I jest on na YouTubie i na Wiki, więc no właśnie planuję go też obejrzeć, ale jeju, muszę najpierw obejrzeć Szkołę dla Elity, więc oglądam Szkołę dla Elity. Jestem już na szóstym odcinku, więc może dzisiaj zrobię sobie maraton i po prostu obejrzę trzy odcinki i go skończę, ale właśnie nie wiem, więc zobaczymy, ale też planuję właśnie Dermy obejrzeć, Meteor Garden, Riverdale, Lucifer, no wszystko w ogóle, co tutaj macie w mojej liście, więc naprawdę jest dosyć tego sporawo. Więc co, zaczynamy oglądać. W ogóle nie dziwcie się, że tutaj jestem w ogóle biała i cała jestem wysmarowana ogólnie kremem, ale ogólnie na trądzik, a chociaż i tak mi nic nie pomaga, jak zwykle. No.
Dzień dobry. Tak. Dziękuję. Dziękuję. Później wygłosi mowę. Powiedz D J-owi, żeby grał spokojną muzykę. Dobrze. Dziękuję. W porządku. Tak. Świetnie.
Okej, słuchajcie, więc to tyle na tym vlogu. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji na dole oraz komentarzu. Wpadajcie na moje social media, Instagrama oraz TikToka. No i co, do zobaczenia już w kolejnym vlogu. Piszcie w komentarzach, jak chcecie, żebym filmiki nagrała. No i co, do zobaczenia już w kolejnym filmiku i bye! Buzieczki dla was!